Cześć! W tym wideo pokażę Ci, w jaki sposób możesz dokonać płatności za licencję, subskrypcję aplikacji Pocket Inspections. Zaloguj się do naszej aplikacji webowej pod adresem app kropka pocket inspections kropka com. Adres również będzie zamieszczony w opisie filmu. Po zalogowaniu przejdź do menu, następnie płatności oraz kup licencję. Jeśli jesteś większą organizacją lub chciałbyś dostosować aplikację do swoich potrzeb, skontaktuj się z nami. W przeciwnym razie kliknij przycisk Kup licencję i wtedy możesz skorzystać z jednej z dwóch opcji płatności online lub też wygenerować proformę. Pierwsza możliwość to płatność przez serwis Stripe. Tutaj mamy możliwość cyklicznego abonamentu rocznego lub miesięcznego. Poprzez przelewy dwadzieścia cztery możemy opłacić abonament roczny oraz trzy lub sześciomiesięczny. Wybierając płatność roczną, otrzymamy automatycznie rabat w postaci dwóch miesięcy gratis. Możesz również wygenerować fakturę proforma i następnie opłacić ją przy pomocy standardowego przelewu. Ta opcja jest dostępna dla licencji rocznej oraz półrocznej. Ja skorzystam z opcji przelewy dwadzieścia cztery i tutaj wybieramy okres trwania licencji. Następnie musimy wybrać rodzaj licencji. W tym momencie do dyspozycji mamy subskrypcję Premium oraz Pro. Następnie zatwierdzamy dokonany wybór, po prostu klikając w interesującą nas opcję. Na kolejnym ekranie musisz podać liczbę użytkowników. Jeśli posiadasz pracowników, możesz tutaj zakupić dla nich pakiet licencji, a następnie rozdzielić je pomiędzy nich. Następnie wprowadzamy dane do faktury i klikamy Zapłać. Jesteśmy przekierowani w tej chwili do ekranu płatności. Jeśli posiadasz kod promocyjny, możesz go tutaj również wprowadzić za pomocą przycisku Dodaj kod promocyjny. Po wprowadzeniu danych karty i zakończeniu płatności Twoja licencja zostanie aktywowana. Pamiętaj, że dane karty przetwarza operator płatności firma Stripe. Jest to globalny operator. My nie przetwarzamy danych Twojej karty.